I siup! Cześć wszystkim, z tej strony Plaga, zaczynamy kolejny odcinek z gry Scrap Mechanic! I dzisiaj kupimy sobie działko pistoletowe, na pewno, bo mam już y, tych owocków dużo i y, muszę tylko zdobyć farmerka i jedziemy i się wymieniamy. A w opisie macie link do y, G dwa A, gdzie dostaniecie dobre gry w dobrych cenach. Tylko musicie pamiętać, że po drodze muszę y, Wieśka jeszcze, Wieśka mówię, Heńka muszę jeszcze dorwać, no nie? Bo bez Heńka to się nie uda. Piciu sobie wypiję. Bo y, jak pamiętacie albo nie, y, ten y, pistolet kosztuje też Heńka. Nie, ko-, nie kosztuje tylko samych owocków, ale też Heńka kosztuje. Tam owocków chyba po dwa z każdego rodzaju, plus jeden Heniek. I tego Heńka trzeba znaleźć, kurczę. Tutaj był jeden obóz heńkowy i na pewno tutaj Heniek jeden sobie siedział. Y, i, i mogłem go zabrać, tylko go trzeba teraz znaleźć. A to nie będzie takie łatwe. Oj nie, oj nie. Oj nie, oj nie. To będzie całkiem, całkiem trudne. <laughs> Na pewno. Na pewno. No i zobaczymy. Zobaczymy. Jadę swoim wozem, który ma z przodu piły antyrobotowe, choć tak nie bardzo się na roboty sprawdzają, ale jest, to jest. Jedziemy z tym, co mamy. Tu jest obóz. O, pa. Bra! Jedziemy z piłami na niego. Fra, fra. O, ale ucieka. Ale ucieka. Ua, ua. O, jest tam Heńko. O, rozwaliłem go. No i kozak. Heniek! Przyjechałem cię uratować, nie przejmuj się. Gwardia tu jest! O, ale go rozwaliłem. Dobra, ten robot padł naprawdę szybko. Ej, nie psuj mi auta! Gościu! Uspokój się. Uspokój się. Brutalu! Heniek, patrz, jak się poświęcam dla ciebie. Ta, totalnie. Tak, bójcie się moich pił. Heniek nie musi się bać. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Dobra, wiesz co? Bo, bo już mnie wkurzasz. Bo poczujesz potęgę moich pił, naprawdę. Zaraz. Pyk, rozwalone. Ło. Ło. Dobra, moż-, można to już wyłączyć. Heniek, widziałeś to? Ja, pewnie jesteś pod wrażeniem, pewnie sobie myślisz, ale turbo kozak mnie przyszedł uratować. Na pewno tak sobie myśli. Na bank tak sobie myśli, no. Ja bym tak pomyślał na jego miejscu, no. Bez kitu, bez kitu. Siema. Siema, Heniuś. <laughs> Siema, gościu. E, wziąłem sobie trochę drewna, Heniek, żeby cię przetransportować. Myślę, że zrobimy tutaj na boku dla ciebie miejsce, chociaż bardziej by pasowało z tyłu. To sobie możemy na razie wyciągnąć. W sumie nie jest nam bardzo pilnie potrzebne. E, gdzieś tutaj trzeba zrobić taką heńkową ala klatkę. Ala, ala. Coś takiego. Wiecie, o co chodzi. Heniek, poczekaj chwilkę. Nie pchaj się tutaj, ok? Nie pchaj się, bo naprawdę musisz chwilę, chwilę czasu mi dać, ok? To nie jest takie proste wyciągnąć cię z tego bagna. <laughs> Ta. No, nie jest to takie proste, okej. Heniuś. Heniunia. Ej, Hen-, Heniunia. <laughs> Już, już po ciebie jadę, już, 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 już. Momencik, momencik. Ach.
Podbiorę go tak ładnie. Da, da, da. A nie, nie podbiorę go tak ładnie. Niestety. Ale prawie się udało. Myślę, że jak się ładnie postaram, to się uda. Eee, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak. I będzie gituwa. Będzie naprawdę, naprawdę proelo git. Git machina. Nie helpuj mi tutaj, tylko gościu wskak- wskakuj do środeczka, ok? Bo naprawdę nie mamy czasu na takie bajery. Gościu. Cyk. O! Ale ty jesteś, wiesz co? Ty jesteś taki, taki jesteś niewspółpracujący człowiek, że to ojejku. Po prostu trudno drugiego takiego jak ty, Heniek. Naprawdę. Naprawdę. Jesteś tak słaby do współpracy, że wow. Nie ojojuj mi tu, tylko wskakuj do klatki. Znaczy do, do bagaja. Do bagaja, gościu. No, no, no. O, o, o. No nie, no nie, nie da rady, nie da rady. Heniek jest too strong in his nie wchodzenie do bagaja. Ale spoko, teraz, teraz się da. Teraz się uda, musi się udać. Kurczę, że tu nie ma czegoś takiego jak słabe uderzenie i mocne uderzenie, bo ja w tej chwili nie potrzebuję go aż tak bardzo trzaskać. No! Gościu! Gościu! Właź do tej klatki, go, gościu! Naprawdę, naprawdę. Ja. No, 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 no. Pięknie. Pięknie, ziomek, naprawdę to ci się udało. Tak myślałem, że w końcu się dogadamy. Help. Weź się, ja cię tylko za zawożę cię do wolności. <gasps> O, nikt cię tu nie porywa, uspokój się. Chcę cię za zawieźć do, do wolności, tam gdzie byś chciał być, czyli do sklepikarza. Zhandluję cię. Za worek ziemniaków, czaisz, gościu? Także lepiej się pilnuj. Z kim rozmawiasz i o czym. <laughs> No nie. Ja, to nie działa już. Odłączone jest. Bardzo, bardzo wygodny wehikuł mietkowy, heńkowy. <laughs> Heniek, Mietek, Wiesiek, tak, to Heńki są. Ale wiecie, czasem się ktoś pomyli, nie? Czasem to jestem ja. <laughs> Jedziemy! Jedziemy tyłem, bo tak mi wygodnie. Tej maszynie wszystko jedno, czy jedzie przodem, czy tyłem. Naprawdę. Skręca w obu kierunkach, więc luz. Dobra, wykręcimy sobie powoli. I jazda na ulicę. Go na ulicę! Heniek, trzymaj się! Zaraz cię zhandluję. Juhu! Będziesz wolny tak w pewnym sensie. Bo już roboty cię nie, nie będą trzymać. Teraz cię będzie sklepikarz trzymał, ale to twój kumpel podobno, więc dogadacie się jakoś, nie? Chyba że to nie jest twój kumpel i płaci mi za to, że cię dorwałem, bo jest zlecenie na ciebie, bo na dzielni jesteś po prostu nielubiany bardzo i mówią, ej, dostarczysz mi Henka, to dostaniesz pistolet, nie? Bo gnoja nie lubię, a nie chcę mi się go szukać, bo mam inne rzeczy na głowie. Może, może tak to jest, może tak to właśnie jest. Nie będę bardzo pędził, żeby się nie wywrócić, bo jak się wywrócę, to on wypadnie i będę go musiał ładować znowu.
Tego byśmy nie chcieli, okej? Tego byśmy nie chcieli. Właściwie to przydałoby się najpierw pojechać z Henkiem, a dopiero później załadować te owoce. No, tak zrobimy. Tak zrobimy. Trochę to w dwie strony jest, no nie, jeżdżenie, ale wiecie, yy, bardzo ważny, yy, szczytny cel jest tutaj, czyli pistolet ziemniaczany. Jak będę miał pistolet ziemniaczany, to wow, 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 zrobimy taką ekspedycję, że szok. Z drogi, gościu. No, wywalaj. <laughs> Wywalaj tam do siebie, do magazynu. No, wywalaj do magazynu. Siup, na górę, na górę. No, tylko się tu nie wywróć. Ten podjazd jest taki dziwny dość. Łatwo się na nim wywrócić. Pyk, pyk. No jestem. Dzień dobry, przywiozłem Henka. Proszę go zastać do maszyny. No, legalnie zdobyty Heniek. Normalnie od robota. Wyciągnąłem siłą. Także tak jak prosiłeś. Cyk. Siup, i nie ma Henka. <laughs> To niezły system transportowy. No, Heniek na pewno jest zadowolony bardzo, że mógł z takiego skorzystać. Na bank. No i nam się to już nie przyda. Heniek, dzięki. Fajnie było. Cyk, cyk, cyk. Fajowo. E, teraz ciebie tu damy. Pyk. Tak, do wywalania. I guziczek tutaj gdzieś był taki jeden. Gdzie on jest? Z przodu? Tak, z przodu. Fajnie. E, Okej, którego ja przycisku nie potrzebuję? Jednego z tych dwóch w sumie. Ale, a, będę ręcznie. Będę ręcznie działał. Okej, będzie okej. Będzie okejka. Jazda z powrotem po warzywka. Cyk, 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 cyk. Na, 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 na. Teraz trzeba będzie jeszcze to przetransportować dziadostwo do handlarza. Ale spoko, damy radę. Damy radę, już, już nieraz nam się udało, nie? Uuu! Bam! Kozak, ziomek. Tak się jeździ właśnie w skrapie. Pyk. Siu. No. Gituwa. Gituwa, gituwa. Mm, tędy nie podjadę niby, ale ja znam triki. Wszyscy je znamy. <laughs> Normalnie. Porobiłem sobie takie dziurki do wsiadania. Roboty mnie przez to nie trafią, ale ja wsiadam dużo szybciej. Nie muszę wskakiwać na samochód specjalnie. <gasps> Tu się tego nie pakuje! Ło, muszę jechać do pakownika numer dwa. No tak. No tak. Jedziemy, pakownik numer dwa. Szybciutko, prawie zapomniałem o tym. Prawie o tym zapomniałem. Na szczęście pakownik numer dwa nie jest wcale daleko, więc luz. Luz blues pełny. Luz blues pełny, paliwa mamy dużo. O, właśnie się skończyło. Eee, damy sobie radę. Okej. Wur, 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 wur. Dawaj! Na przygodę! Ku chwale Heńkom! Yy, tak naprawdę to nie, to mojej chwale. Heńki to jest taka podrzędna rasa. <laughs> Tak, Heńki są takie ten, mało ogarnięte goście, nie? Robotę i łapią w klatki w ogóle, żenada jakaś, żenada. Na szczęście ja tu jestem ratownik tutaj dla nich i ogarniam je. Ogarniam Heńków, także e, żyją, mają się dobrze. Mhm. No, tu jest pakowarka numer dwa. I w pakowarce numer dwa powinny być inne owocki dostępne. Pytanie, czy będą, bo w zasadzie to nie wiadomo. W zasadzie to nie wiadomo, Pieron wie. Pieron wie. Nie sprawdzałem, nie patrzałem. Są. Są pomarańczki i są berisy. Ale to nie takie berisy są. No nie gadajcie, że są inne. No nie gadajcie, że muszę jeszcze jedną pakowarkę znaleźć. Nie, to są takie. To są takie na pewno. Prawda, że to takie gro? Zaraz sprawdzimy. To takie. Widzicie? A, to też trzeba po jednym. Pyp, pyp. I jeden jest wypluty. Nie wiem, czemu to tak działa, że po jednym trzeba. E, głupie to jest bardzo. Powinno być mądrzejsze, a jest głupiutkie. Naprawdę głupiutkie. Naprawdę. Nie da się tego robić szybko. Da się tylko wolno. Pakujemy sobie po trzy, bo tyle jesteśmy w stanie bez problemu wywieźć. Myślę, że... O, tutaj są dwie tego samego, to można by dużo szybciej pakować. No, po dwie naraz. Ta. I tego też sobie zrobimy trzy i z sześcioma dojedziemy. Już raz jechaliśmy z sześcioma, było ok. Myślę, że tym razem też się uda. To są pomarańcze i ananasy. To nie są dwa takie same. Okej. Okej. Ananasy są jeszcze gorsze. No. To jeszcze lepszy towar to jest w takim razie. Jeszcze lepszy towarek. Aha. Cyk, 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 na, na, na. O, jeszcze jedno. Jeszcze jedno, wracamy do Henka, kupujemy sobie pistolet ziemniaczany. Amunicji mam dużo. No, przygotowałem się. Coś tam zostało? Zostały jakieś pojedyncze. A w sumie a, nie będę tego pakował. Po co? I tak ta skrzynka jest tylko po to, żeby wozić te owocki. Dobra, teraz was trzeba spakować. Proszę się nie buntować, proszę się ładnie popakować. Naprawdę. Ktoś będzie odwalał, to go wywalam. Wywalam go z auta, idzie na piechotę. Ok? No, także zastanówcie się dobrze, jak planujecie tą podróż odbyć. Kierowca Plax będzie was wywalał, jak się nie spodobacie. Cyk, i jednego damy naprzód. I cyk, i teraz to leży maszyna, no. Leży. Damy mu tak ze dwa więcej mocy. Bez przesady, ale jednak, żeby było szybkie. Ło, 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 ale to jest ciężkie. Ło, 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 ło. Ło, ło, ło.
Najgorzej ze skręcaniem pewnie. No, najgorzej. <laughs> Ale jedzie. Jest dobrze. Warzywowóz. No w sumie to same owoce mam, nie mam żadnych warzywków. Cytrusa mam jednego. I te. Jagódki to są... To są jeżyny. <laughs> Tak, to są jeżyny, to nie warzywa są. No, także poznaliście moje zdanie na ten temat. Dziękuję, do widzenia. Tam nie wiem, czy nie jest drugi handlarz też. Nie wiem, czy tak nie jest po prostu, że przy każdym pakowaczu jest jakiś handlarz. Może tak jest. Ale jak będę miał ten pistolet na ziemniaki, to jejciu, jak ja będę robił jazdy. Przecież teraz rozwalanie robotów będzie tak turbo easy, że to jest szok. To jest szok, jak będzie łatwo. Naprawdę. Wiem, że mogę pojechać tu prawo przez las, ale to on jest tak bardzo gęsty, że nie opłaca mi się przez niego pchać, bo będę omijał drzewa. O, cholercia. A ja, ja. Dawaj, obróć się. No dasz radę, no. Siu. Nie da rady. No dobra. <laughs> Próbowałem jak mogłem. A nie da się go teraz obrócić, bo wiozę warzywka. Okej. To musimy to zrobić po swojemu. No to ładnie, że mu pomógł. Nie ma co. Dobra. Kozak. Oj. Oj. Przestań. Widziałem cię, jak się tam czaisz, gnojku. No, uważaj sobie, koleś. Uważaj sobie, koleś. No. Jazda. Pyk, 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 jedziemy. Wrum, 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 wrum. Kiedyś sobie zrobię wielką przyczepę na te warzywa. Tylko kurde, ten system pakowania mnie wkurza, że to tak powoli się tam pompuje do tych pakowarek, no nie? Powinno się to troszeczkę szybciej dać zrobić, a nie tak, że muszę siedzieć, klikać przycisk po czterdzieści razy. Trzeba dwa razy kliknąć, żeby zaskoczyło. Może raz, ale co jakiś czas, no. W każdym razie na jedno, każde jedno warzywko muszę kliknąć a raz. Raz jeden na każde jedno warzywko. To jest strasznie za dużo. No. Powinno od razu walić po dziesięć, elo. Jedziemy dalej, a nie tam. Po jednym warzywku. Po co to komu? Taka strata czasu totalna. W niczym to nie przeszkadza, żeby to było szybciej. No. Jakoś tam gry nie ułatwia, tylko oszczędza czas. No. Jedź, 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 jedź. Dobrze, że mam ten silnik na wysokim poziomie, to on bez problemu sobie jeździ. Tylko trzeba mu zapewnić odpowiednie warunki. Dbać o niego. Oj, rozwaliłem mu przejazd. Nie chciałem mu tych, kurde, znaków rozwalać i właśnie niechcący jeden rozwaliłem. Smutek pewnie będzie na mnie zły. Lampy sobie zakryłem z przodu. Nie widać, gdzie jadę. I takie to jest właśnie jeżdżenie do Heńka. Heńka handlarza. Dobra, dzień dobry. Dawaj, pakuj to. Pakuj, gościu.
Siu. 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 Niom, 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 dawaj. Niom, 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 niom. Kozak. Siema gościu, ale dzisiaj handel, co? Zadowolony jesteś? Witam. Witam, dzień dobry, cześć. <gasps> Dawaj mi mój pistolet! Ja cię, mam nadzieję, że go nigdy nie stracę. A jest jeszcze taki shotgun i taki Gatler. Wow, to jest taki automat napierdzielający. Mhm. I u niego nie ma a, ananasów do kupienia, ziaren w sensie. A to ile kosztuje? Co za jedną rzodkiewkę? Ta, dziesięć fer... dziesięć za jedną rzodkiewkę? Kościół. Jedną paczkę rzodkiewek, bo ja jedną mu przywiozłem. A, czyli dziesięć rzodkiewek za dziesięć tego. No, popłaca się jakby nie patrzeć. A to co to jest? Potato ammo container. Ale fajny. Ale fajny. No. Wow, garment box rare można sobie wziąć też. <gasps> Ale jaja. Gościu, poka tego spadgana. Wow! Jocie! Ale kozak sprawa. Ziomki. Mam spadgana normalnie. Idę na roboty. Idę przeatakować jakiegoś robota. Zobaczymy, na ile padnie. Wow! <laughs> Mam go! Mam go nareszcie! Kupiłem! Ja, ale faza. Ej, muszę skręcić silnik, jest za mocno zdecydowanie. Bardzo, bardzo się będzie jeździło niebezpiecznie, dlatego skręcimy troszeczkę. Niech się uspokoi fura. Teraz jest na dobrym poziomie. Nadal jest szybka, ale nie jest aż tak zrywna, nie będzie latać. Dosłownie, tylko jeździć. I o to nam chodzi. Patrzcie, ile to światła daje. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Tutaj widzę jakieś skrzynki. Wcześniej widziałem dużo robotów. Gdzie jesteście, robociki? Gdzie jesteście? Halo, mam dla was ziemniaczki. Robociki. No to są trzy skrzynki. A gdzie są robociki? A, biorę te skrzynki. Będzie robot, to będzie. Na razie chyba na chillku. Tam widzę jakieś roboty, te takie zwykłe. W sumie na zwykłych też możemy stestować obrażenia. Ciekawe. Myślę, że to jest naprawdę hardkorowa sprawa, takie coś mieć. Ło! Dostał jednego strzała. Pyk, pyk, pyk. Ło, to tyle obrażeń zadaje co pistolet. Znaczy co młotek. Co? Bez żartów. No ładnie. Dawać mi robota do, do bitki. Ej, gościu, gościu. Wow, trzy strzały jest po nim. Ale to jest kozak. Jocie goście. Co? Jo. Jak teraz będzie się łatwo nawalało do botów, to jeszcze tak szybko można strzelać, no nie? Bo to można tak piu, piu, piu. Ciekawe jak z zasięgiem.
Tam jest jakiś bot. Dostał. Normalnie oberwał. Battle Royale, śmierdzielu. Pyk, rozwalone. Ja, ale to jest kozak. Wow. No nikt nie powie, że nie. No. Naprawdę. Ja cię, ziomki. Ale wypas, ale turbo machina, no. Naprawdę. Taki pistolecik. Ja mam amunicji przy sobie sto, dwieście, dwieście amunicji mam przy sobie, więc prędko mi się nie skończy. No. Ale jakie to jest dobre. Przecież teraz jak będą jakiekolwiek ataki, to się tak strzela. Pyk, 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 pyk. Jazda. Pewnie shotgun na blisko też będzie masakrycznie dobry. No. Ciekawe ile on pocisków wysyła. O, skrzyneczka. Skrzynka. Siema. O, fertilizer przyda się. O, ktoś tu kogoś goni chyba. Czemu ta krowa ucieka? Hm. Nie wiadomo tego. Zaraz się dowiem. No już widzę tego robotka. Biegnie sobie beztrosko, myśli, a nic mi się nie stanie. Pyk, pyk, pyk. Fuh! Goście, przecież to mega szybko strzela. Ja. Czemu z przodu nie mam wchodzenia zrobionego? O, muszę mieć zrobione wchodzenie tutaj. Muszę, muszę. O, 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 jest ten gość. Ej, gościu! Zostaw tę krowę, mówię ci. I to w ogóle rozrzutu nie ma. Można... Wow, konfetti leci z krowy. Tak, dokładnie tak jest. <laughs> Tak, dokładnie tak jest, że zawsze konfetti leci z krowy, jak się ją rozwali. No, tak jest. Ja, no teraz polowanie na roboty to jest taka easy sprawa, że szok. No. Te high boty to już jest dla mnie nic. Jeżeli to zabija na strzała, to pewnie te yy, niebieskie roboty też na strzała. Znaczy, jeżeli to ma obrażenia tyle co młotek, o, to chciałem powiedzieć. To rozwala je na strzała, tak. Rozwala je na strzała i jest easy, easy sprawa. Tylko tam wjeżdżam, rozwalam wszystko, co się rusza i goście, przejmuję całe tam te zaopatrzenie, co tam jest do wzięcia, to ja to biorę. No, tak, a na pewno jest dużo do wzięcia. Na pewno. Fuh, ojejku, ale radość. W sumie to atak był pewnie na moją farmę i pewnie moja farma już nie istnieje. Tak mi się wydaje. No, mogło tak być. Mogło tak być, wcale nie musiało, ale warto by pojechać i to sprawdzić, co? Chociaż ja tam chyba nie zostawiłem za dużo roślin, ale teraz boty to mi chyba przychodzą zawsze. Już tyle, tyle miałem farmy, że ojejku. Już wiedzą, co tam się święci. Siema, boty, jesteście tutaj? Rozwaliłyście mi farmę, czy tak nie? O, dopiero przyszły teraz. No, dopiero się zrespiły. To nieźle. Wow! Ale jazda! Wstawaj! Wstawaj, gościu! No wstawaj! No, bez jaj, że ja teraz nie wstanę, bo mnie robot bije. Ale głupie. Szybko, odpalaj maszyny! Ja!
Co jest? Co jest, śmierdziele? Wywalać mi z mojej farmy, powiedziałem. No, który jeszcze? Pyk, pyk, pyk. Ło. Czy on mi bije traktor? Tu bijesz. Zostaw to. Ja, no teraz naprawdę rozwalanie robotów to jest easy sprawa. Easy, naprawdę. Bardzo. O, ale sobie zrobiłem krzywdę. Oj, oj, oj. Aj, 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 aj. Gdzie tu zamontujemy? Witam. No to teraz oficjalnie to produkujemy ziemniaki w tym królestwie. Kiedyś sobie wypróbuję inne działka, ale na ten moment to puf, tylko to. No, ziemniaki będą produkowane bardzo. Bardzo będą produkowane ziemniaki. Muszę mieć ciula amunicji. To jest tak kozak sprawa, że uch. Ale farma, gigant. No. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Fuh, nadal mam dwieście amunicji, a bo to jeszcze miałem jedną. Okej, okej, okej. To sobie pyk, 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 pyk. Fajnie. Fajowo, fajowo. Fajowo. Siema. Nie wiem, czy tych nóg nie przerobię jednak na złom, bo już tak dużo ich tutaj mam, że mam wrażenie, że to mi laguje grę też. <laughs> Może tak być. Nie mówię, że na pewno, ale może tak być. Mm, no jeszcze jakieś ziemniory. To sobie schowam. To zabiorę, to schowam. To się przyda. To się nie przyda. To. <coughs> I to. Kozak. Kozi, kozi, kozi. Yy, hmm, to niech sobie rośnie w sumie. Póki co ja powinienem coś podziałać. Na pewno nie mam jeszcze jakichś tych ziemniaczanych? Mi się wydaje, że powinienem jeszcze mieć gdzieś ziarna do ziemniaków. Ale chyba nie mam. Chyba normalnie, zwyczajnie nie mam takiej rzeczy dziś przy sobie. No, możliwe. Możliwe. Eee, tutaj jest amunicja jeszcze. Fajnie, nie wiem co to tu robi w ogóle, bo to tu troszeczkę przeszkadza. Tak samo głowa robota tam leży, nie wiem po co. Skoro to nie jest potrzebne do budowania. Mhm. Z głów robotów powoli zaczynam robić mur do tej, do farmy. Tak sobie o, zapełniam dziury głowami robotów. Lepsze to niż nic, no nie? A i muszę to teraz podlać, kurde.
Właśnie, trzeba to szybko podlać. Nie ma na co czekać, bo to musi rosnąć. Muszę się przyzwyczaić, że na zerze mam teraz podnośnik. Ale tu nie ma chyba w ogóle benzyny, znaczy wody. A jest jedenaście, no to tak niewiele. Niewiele, jedziemy do przepompowni. Pyr, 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 pyr. Tu jak skończy ten rurociąg przepompownię, to będzie gitowa. Ale póki co to jeszcze mam drugie tyle do zrobienia. Tak na oko. Tak na oko to jeszcze drugie tyle, więc... O, serio? Jakiego mam dzisiaj niefarta <laughs> do wysiadania z aut. Za szybko jechał ten traktor zdecydowanie. Wypadek był... E, no, musiał się stać po prostu. Musiał się stać. Gwarantowany wypadek to był. Ta. Totalnie. Dobrze, goście. Yy, tyle w tym materiale. Yy, mam nadzieję, że wam się podobało. W następnym odcinku jedziemy tam. Tam jedziemy z karabinem i rozwalamy to w trzazgi wszystko. Wszystkie roboty tam wybijam, sprawdzamy, co jest w środku. Biorę ze sobą skrzynki, biorę ze sobą super auto yy, i będziemy trzaskać ich. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i pa pa. Cześć, cześć. Yo, yo.